Dzień dobry wieczór, kochany człowieku. Jak się masz? W dzisiejszym filmie zajmiemy się problemami z mamą bądź jakąś inną ważną dla Ciebie kobietą. Brad Yates mówi, że w jego pracy z prywatnymi klientami dosyć często zdarza się, że jego klienci mówią, że przez to, co wydarzyło się w przeszłości z mamą bądź inną ważną kobietą, babcią, ciotką, przyjaciółką, to, co się wydarzyło, powstrzymuje ich przed tym, żeby mogli żyć takim życiem, jakiego pragną. Więc spróbujemy dzisiaj coś z tym zrobić. Ja będę używać słowa mama, ale jeśli słowo mama Ci nie podchodzi, nie pasuje, możesz używać matka, macocha, możesz używać imienia Twojej mamy, bądź jakiejkolwiek innej kobiety, o której tu dzisiaj mówimy. Tak zresztą jak możesz zamieniać inne części zdań też, jeśli coś Ci oczywiście nie podejdzie. No to bierzemy pełną odpowiedzialność za nasze własne dobre samopoczucie. Jeśli nie wiesz, co to jest metoda EFT, tutaj jest oznaczony krótki film, w którym tłumaczę tą metodę. A reszta? Jedziemy. Pomimo tego, że mam problem z mamą, to decyduję się kochać i akceptować siebie. Pomimo tego, że mam problem z mamą, to decyduję się kochać i szanować siebie. Pomimo tego, że mam problemy z mamą, czasami jest to dla mnie bardzo trudne i powstrzymuje mnie to przed byciem szczęśliwą. I pomimo wszystkich moich problemów z moją mamą, to decyduję się totalnie i całkowicie kochać, szanować i akceptować siebie. I może moją mamę też. Cały ten problem z moją mamą. Problem związany z moją mamą. Cała ta złość, którą czuję. Cały ten dyskomfort. On powstrzymuje mnie przed byciem szczęśliwą. Powstrzymuje mnie przed sukcesem. Wszystkie te problemy z mamą. Chciałabym uwolnić te problemy. Chciałabym uwolnić cały ten smutek związany z mamą. Cała ta złość i żal.
Cały ten strach i lęk związany z mamą. Cały ten wstyd. Decyduję się to uwolnić. Uwalniam to na poziomie komórkowym i uwalniam to z całej mojej przeszłości. Część mnie nie chce tego puścić. Część mnie chce, żeby moja mama była odpowiedzialna. Będę się źle czuła, żeby to ona miała nauczkę. I jak dotąd, czy dobrze mi się to sprawdza? Może to mama mnie nauczyła takiego zachowania. I jak jej się to sprawdziło? Wolę być wolna. Nawet jeśli to oznacza, że muszę jej wybaczyć. Ale najpierw wybaczam sobie za to, że mam te problemy. I uwalniam siebie samą. Ponieważ mam siłę, która pozwala mi na to, bym uwolnić siebie samą. Mogę uzdrowić moje problemy z mamą. I może pomogłoby, gdybym z nią porozmawiała. A może to nie jest możliwe. Ale ja mogę zdecydować się i tak to uzdrowić. Mogę pozwolić na to, by uleczyć te problemy. Pozwalam sobie na to, by uwolnić ten ból. Nie potrzebuję pozwolenia mojej mamy. Uwalniam to przekonanie, że potrzebuję jej pozwolenia. Zasługuję na wolność. Mam prawo do tego, by być wolna. Pozwalam sobie na wolność. Pozwalam sobie na to, by czuć miłość. W ciele, w duchu i w umyśle. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech.
Otwórz usta, wydech. I co? Jak się czujesz? Może pomogło bardzo, a może tylko liznęliśmy problem. Może pojawiła się jakaś konkretna emocja, wspomnienie. Jeśli tak, warto poszukać w naszej playliście Tapping po polsku. A może już z tą emocją pracowaliśmy na kanale. A jeśli nie, to zapraszam do komentarzy. Daj znać, co się pojawiło. Bardzo chętnie spróbuję Ci pomóc i znaleźć tapping na ten temat. Jeśli uważasz, że ten film pomógł Tobie, a Ty chcesz pomóc mi, to polubię. Zapraszam do zapisania się do kanału. Nowe wideo wjeżdża co tydzień. Mamy również jogę dla osób początkujących. A ja, jak zwykle, dziękuję Wam za to, że bierzecie odpowiedzialność za swoje własne samopoczucie. I mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce. Pokój, kochani.